Litania do Boga Ojca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas łaskawie. Boże Ojcze z nieba, zmiłuj się nad nami. Boże Synu, Odkupicielu świata, zmiłuj się nad nami. Boże Duchu Święty, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Ojcze, pierwsza osobo Najświętszej Trójcy, zmiłuj się nad nami. Ojcze jednorodzonego Syna, zmiłuj się nad nami. Ojcze i Synu, od którego pochodzi Duch Święty, zmiłuj się nad nami. Ojcze Niepokalanej Dziewicy Maryi, zmiłuj się nad nami. Ojcze jej najczystszego oblubieńca, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boże Ojcze w niebie, zmiłuj się nad nami. Ojcze wieczny, święć się imię Twoje. Ojcze o nieskończonej majestacie, święć się imię Twoje. Ojcze o nieskończonej świętości, święć się imię Twoje. Ojcze o nieskończonej dobroci, święć się imię Twoje. Ojcze o nieskończonym szczęściu, święć się imię Twoje. Ojcze wszechmocny, święć się imię Twoje. Ojcze wszechwiedzący, święć się imię Twoje. Ojcze obecny wszędzie, święć się imię Twoje. Ojcze najsprawiedliwszy, święć się imię Twoje. Ojcze najmiłosierniejszy, święć się imię Twoje. Ojcze, Stworzycielu nieba i ziemi, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze, który obiecałeś Zbawiciela, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze, objawiony przez Syna, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze, który pragnąłeś męki Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze, który przyjąłeś ofiarę Kalwarii, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze, który zesłałeś Parakleta, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze, w imię Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze narodów, przyjdź królestwo Twoje. Ojcze miłości, opiekuj się nami. Ojcze piękna, chroń nas. Ojcze mądrości, prowadź nas. Ojcze, prowadź nas. Ojcze, opatrzności Boża, czuwaj nad nami. Ojcze ubogich, bądź wola Twoja. Ojcze sierot, bądź wola Twoja. Ojcze wdów, bądź wola Twoja. Ojcze wygnanych, bądź wola Twoja. Ojcze prześladowanych, bądź wola Twoja.
Ojcze strapionych, bądź wola Twoja. Ojcze chorych, bądź wola Twoja. Ojcze starszych, bądź wola Twoja. Ojcze, wielbimy Cię. Ojcze, kochamy Cię. Ojcze, dziękujemy Ci. Ojcze, błogosławimy Cię. W radości i smutku, niech zawsze Cię błogosławimy. W chorobie i zdrowiu, niech zawsze Cię błogosławimy. W dobrobycie i przeciwnościach, niech zawsze Cię błogosławimy. W pocieszeniu i osamotnieniu, niech zawsze Cię błogosławimy. W życiu i śmierci, niech zawsze Cię błogosławimy. W czasie i w wieczności, niech zawsze Cię błogosławimy. Ojcze nieskończonej dobroci, prowadź nas na wszystkich naszych ścieżkach. Ojcze nieskończonej mądrości, oświeć nasze umysły i serca. Ojcze nieskończonego miłosierdzia, przebacz nam nasze winy i przygarnij nas do swojego wiecznego miłosierdzia. Ojcze, wielbimy i chwalimy Cię, dziś i na wieki. Błogosławimy Cię. Ojcze, wysłuchaj nas. Ojcze, łaskawie nas wysłuchaj. Baranku Boży, umiłowany Synu Ojca, zmiłuj się nad nami, Panie. Baranku Boży, który nakazujesz nam być doskonałymi jak Ojciec, wysłuchaj nas łaskawie, Panie. Baranku Boży, nasz pośredniku u Ojca, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, wysłuchaj nas w naszej potrzebie i z miłością oraz miłosierdziem odpowiedz na nasze modlitwy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami i prowadź nas na drodze sprawiedliwości i pokoju. Panie, który nauczyłeś nas miłości i przebaczenia, obdarz nas łaską, abyśmy z wiarą i oddaniem podążali Twoimi naukami. Ojcze wieczny, oddajemy Ci cześć i dziękujemy za wszystkie błogosławieństwa, które na nas zesłałeś. Niech zawsze szukamy Twojej woli w naszym życiu, ufając w Twoje boskie prowadzenie na każdym kroku. Najświętsza Trójco, jeden Bóg, chwalimy Cię i wysławiamy dziś i na zawsze. Niech w radości i smutku, w zdrowiu i chorobie, w dobrobycie i przeciwnościach zawsze rozpoznajemy i błogosławimy Twoje święte imię. W każdym momencie naszego życia niech będziemy świadkami Twojej nieskończonej miłości i miłosierdzia. Amen.